Znasz takie osoby, które jedzą zdrowo, a wciąż czują się zmęczone, sfrustrowane, mają problemy z wagą i hormonami? Zauważ, zdrowo albo zgodnie z protokołem to nie to samo, co odżywczo. Celem każdej diety powinno być nie odchudzanie, nie pozbycie się zbędnych kilogramów jak najszybciej, ale celem jest odżywienie organizmu i przywrócenie jego naturalnej zdolności do regeneracji, wytwarzania energii i spokoju, gdzie chociażby środowisko hormonalne jest bardzo, ale to bardzo stabilne. Jeżeli coś nie działa przez dwa tygodnie, twoja energia spada, sen się pogarsza, rośnie głód, nastrój leci w dół, to znaczy, że nie idziesz w stronę swojego celu, bo ciało zawsze powie ci prawdę. Jest wiele naturalnych protokołów żywienia, które nie robią z ciała poligonu doświadczalnego, które stabilizują insulinę, są wysoko odżywcze, są zgodne z Twoim D N A i które pozwalają kontrolować eikozanoidy, czyli związki decydujące o stanie zapalnym, związki decydujące o Twoim nastroju i metabolizmie. Jeżeli Twoje posiłki nie przynoszą Tobie spokoju i stabilizacji w sensie psychofizycznym, to nie jest problem w Tobie, tylko w strategii, którą stosujesz, która nie jest dostosowana do potrzeb Twojego organizmu. Dobrze dobrana dieta nie wymaga dyscypliny, bo ciało zaczyna samo współpracować. Nie opieraj diety tylko i wyłącznie na sile woli i zaufaniu do sąsiada albo tego, który tą dietę Ci przedstawia. Właśnie w ten sposób od wielu lat pracuję z moimi klientami, gdzie nie uczymy się jeść mniej, nie uczymy się pozbywać zbędnych kilogramów, tylko uczymy się tak, by ciało znowu znalazło się w równowadze. Tak, by ciało znowu poczuło komfort. Tak, by ciało było maksymalnie odżywione. Tak, by ciało znowu zaczęło ufać umysłowi.